Witamy Was, kochani, serdecznie w najnowszym odcinku z Minecraft... Ma... O Boże, Minecraft <laughs> Survival.
Tak. Z snapshotu dwadzieścia w jedenaście a.
O, tyle danych. A gdzie my się znajdujemy? Kochani, jesteśmy ponad tysiąc kratek od naszego domu.
Tak by znaleźć nowy świat w Netherze, czyli szkarłatny biom i spaczony biom i takie inne takie. Także wiecie, przygody będą bardzo duże.
Bardzo. Tylko że mieliśmy techniczne problemy z moim mikrofonem, niestety. Dlatego y, tak troszeczkę będą urywki pokazane, jak walczyliśmy w osadzie wieśniaków z zbójami.
Taki był tam też byk, inne takie. Próbowaliśmy też schować nasze rzeczy, kiedy ginęliśmy, ale wszystko zniknęło i straciliśmy prawie połowę rzeczy.
No i moje fajne takie buciki.
Mroźny piechur.
Nie mamy ich.
Ci powiem, że miło się płynie.
Jeszcze m- pies Maksiu zginął pod mostem, gdy łowiliśmy rybki. No takie smutne są wiadomości.
No, to, to było przykre. Łowiliśmy ryby i po prostu nie wiedzieliśmy, co się dzieje, ale jak przyszliśmy z pomocą, to już... No.
Próbowałem go uratować, ale m- nie zdążyłem.
Tak więc, kochani, tutaj mamy taką małą bazę, żeby się przekimać i to by był dobry pomysł.
Mhm. Bo już jest noc.
Dobrze, kochani, to miejsce chcemy właśnie zmienić. Zmienić yy, i żeby to wyglądało jak wzgórze netherowe. Trochę pracy tu będzie.
No trzeba będzie dużo materiałów nazbierać. I to nie będzie takie proste. Ty tylko nie mów. Spaczone nylium zamieniło się w netherrack.
Faktycznie.
A u mnie tego nie ma.
Hmm.
Może to przez tego snapshota? Nie wiem.
Być może. Być może. Także my się zabieramy tutaj za pracę, żeby w następnym już odcinku wam pokazać, jak to wygląda.
Tak.
Taką dogrywkę teraz zrobiliśmy w sumie na zakończenie, ale to jakby był początek.
Tak. <laughs>
I przepraszamy, przepraszamy, no niestety to nie nasza wina, że mikrofon czasami pierdzi.
Trochę straszne te dźwięki.
Ale już wkrótce budowanko i w ogóle zobaczycie też tutaj wieżę, bo zbudowałam. Będzie mur obronny, bo te zbóje nas atakują, nachodzą.
No mnie już kilka razy, ale i tak sobie dawałem radę.
Także do zobaczonka. Pa, pa.
Papa.